Patrzcie, kurki są w niebie. Ziemię mają przywiezioną. Co tu się wyprawia? O cię kręcę. A tak w ogóle to witam was w kolejnym filmie na kanale. Zapomniałem powiedzieć. Ale ty tu kogut jesteś na czubku. Tak? Czubek na czubku. Ale rąbiecie tą trawę. Jeszcze dwie takie przyczepy przyjadą, będą miały do rozgarniania. To jak widzicie, nowe kurki kupiłem. Niby tam ponad rok mają. Ale fajnie wyglądają. Jajeczek dzisiaj było, tu już trochę znów od nich. Wczoraj były kupione. Fajnie się tu prezentują. Najważniejsze, że jaja znoszą, nie? Kto tak pieje? Kto tak pieje, to kogucik nasz, tak? A Raukon, jak to pani zawsze dostojnie wygląda. Pana Raukan, tak? Ojej, jo. Chyba 3 czy 4 kurczaki są po nim. No, masz czwórkę dzieci. Tak, żeś deptał, deptał, że wszystkie kury depczesz, nioski. No. Nie uciekniesz od nagrania. Powiem wam, miałem go sprzedać, ale naprawdę fajny kogucik jest. Z tamtego roku. Co tam perliczkę, która miała iść na rosół na zamianę, to wypuściłem. O tam sobie chodzi, o tam. No i co, nie będzie zamiany, no bo się okazało, że to jednak perliczka. Grzeczne kurki jesteście. Która dasz mi się pogłaskać, co? No dasz mi się pogłaskać. Te nasze takie nie są, ale te nowe to są kurcze takie, że po nodze chodzą i się w ogóle nie boją. Wiadomo, tam odskoczą, ale to nie to co nasze, że tutaj o na przykład nasza jest czarna, to zobaczcie, nie podejdzie się do niej. Też może dlatego, że tutaj nie przebywamy cały czas, nie mieszkamy tu i może też dlatego one tak nie są przyzwyczajone do ludzi. Państwo biegusy indyjskie sobie tutaj wylegują się i czekają na wodę, żeby się w misce wykąpać, tak? Dzieci żeście mi dzisiaj, znaczy dzisiaj, w tym roku naczaskali. Tam czarny kaczor, biały kaczor, tamte dwa kaczory, o te, a tutaj 5 kaczuszek. I dają sobie radę i fajne dzieci z nich powstają. Tam są gęsi dzikie, nawet nie wiem, czy ja wam o nich mówiłem, czy nie mówiłem. O tych dzikich, co dostałem, takie chyba tam było kilkudniówki, zobaczcie jak je ładnie wychowałem. Sobie z tą jedną garbonosą chodzą. Tak, to jest ta garbonosa, która była taka piana, przewalała się. Coś, co jej się wtedy jakiś paraliż dostała, ale widzicie, nie sprzedaję jej, no bo po pierwsze nie chcę czegoś sprzedawać, co wiem, że jakaś taka chorowita jest, a po drugie nie zabijam jej, no bo te dzikie są, chociaż się z nią tu prowadzają, a tak to mogłyby pewnie zwiać, tak to mają chociaż taką swoją matkę.
Była jeszcze jedna garbonosa i gąsior. Gąsiora sprzedałem, a gęś no niestety nie zdążyłem sprzedać, ponieważ Jackie wariował, małą kropkę, plamkę atakował cały czas, chciałem go zamknąć. On galopem tu, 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 obok domu i gdzieś tutaj nadepnął jej na skrzydło. Złamał jej, nie chciała ona za bardzo jeść nic. W domu później jak ją tam przywiozłem do klatki, do królików, to jadła coś tam. Ale już wystarczająco tutaj w kurniku schudła, więc stwierdziłem, że i tak nie mam gąsiora, nikomu nie będę jej sprzedawał ze złamanym skrzydłem, więc poszła na rosół, jeszcze trochę jej tam zostało. Schabe były dobre, powiem wam, jak to ze swojej gęsi. Tak więc została tylko ta. No jakby nie tamto, to ta by też pewnie poszła na rożno, a tak to sobie później siedzi. Może jakiegoś gąsiora kupię, zobaczymy. Chyba że z tych dzikich będzie gąsior jakiś, to będzie może ją deptał. Jak Kicia cały czas za mną chodzi. Powiem wam, że ona jest taka natrętna i ja tylko się boję, że kiedyś ją znajdę na ulicy, bo ktoś przyjedzie, czy ja wyjdę na ulicę, ona już za nami leci, kita w górze i tylko się przytulać, miauczeć i żeby ją głaskać. A też wiecie, ja tak staram się nie uczyć kotów za bardzo do głaskania, bo już u nas takie przypadki były, że jak nie ktoś ukradł, to też wiecie, podeszła pod koło czy coś, no i już jest po takim kocie, tak? A jak one są takie, można powiedzieć, na pół dzikie, że wiadomo, pogłaszcze się, nie uciekają od człowieka, ale też nie są takie do przytulania, to te koty u nas bardziej się trzymają i na pewno bardziej są rozsądne pod względem aut i innych ludzi. Że wiedzą, że człowiek, dobre zwierzę, dobry, jakby to powiedzieć, no że człowiek jest dobry, ale lepiej uważać, bo nie wiadomo, co mu do głowy przyjdzie. Tak więc tak najlepiej są koty wyszkolone. Mamy tutaj jeszcze te dwa kocurki, nie wiem gdzie są, ale też pokazywałem je w tamtych filmach. Może je zawołam, może przylecą. Bo będą czekały, bo my zawsze tak za jakąś pół godziny, godzinę przyjeżdżamy z jedzeniem do nich. I powinny już tu być, chyba że są na łące. Czy w kukurydzy łapią szczury, czy też myszy. Więc ona tylko została, ale no są takie dwa szare kogutki, te, Boże, kogutki. Pokazuję, widzicie, na kogutki i kogutki mówię, kocurki oczywiście, bo była kotka. O, poluje tam, widzicie? Nie będę nawet mu przeszkadzał. Tam teraz skoczył. Pójdziemy do niego. Może myszkę złapał. Była jeszcze kotka, ale niestety tam na zakręcie zginęła śmiertelnie w wypadku samochodowym. No i tak jak mówimy, nie przyuczamy ich. A tu jest. Kocurek po naszej kotce z domu. Kinia. Dobra, nie przeszkadzam ci, łap sobie tam myszy. Kurczę, ta jasność mi tu wyskakuje w tym ekranie.
Łap, dobra, powiem wam, że u nas zawsze kocury to tylko leżały, żeby im dać jeść. Koniec, mysz nie łapały, a te to naprawdę odpukać, ale naprawdę są bardzo fajne, bardzo ładnie łapią na myszy, szczury. Powiem wam, że odkąd w tamtym roku te koty tutaj przywieźliśmy, to żadnej jeszcze myszy nie widziałem, ani szczura. A tak to jak ich tu nie było, to smród wszędzie był tymi myszami. Czy u kucyków, czy u kur, to mnóstwo tego było. A jak one teraz są, to widzę, że ładnie je tu odstraszają i tępią. No tego, co pokazywałem kota, to sami można powiedzieć tutaj na ranczo podrzuciliśmy, bo kiedyś nam pod maskę auta wskoczył i nam tutaj wyskoczył, ale stwierdziłem, że tutaj nam na pewno będzie się lepiej trzymał. No i miałem rację, bo były właśnie w tamtym roku 4 kotki, jednego ktoś ukradł, chyba jeden padł, a trzeci był przejechany i żaden nie został, tak więc podejrzewam, że jakby on był u nas tam, to pewnie znów też by ktoś go przejechał, bo tam tak auta ciekają naprawdę i nie patrzą. To jest też 70 u nas na zakrętach, to jest coś naprawdę dziwnego. Zakrętów jest tu pełno, zakręt za zakręcie, a jest 70, a tutaj nawet 100-120 pędzą. A więc ja czasami się boję o własne życie, jak wychodzę na ulicę, tym bardziej jak gdzieś jest na zakręcie kukurydza zasiana. No i za Chiny nie widać, czy coś jedzie, czy nie jedzie, tym bardziej jak się jedzie na przykład motorem, czy autem, ciągnikiem, no to już dubel nie słychać, bo jak rowerem, no to jeszcze słychać, że to auto pędzi. Ale dobra, bo ja się o czymś innym rozgadałem. O, tutaj wam pokażę te perliczki, widzicie, jest jeszcze biała. No i widzicie, to na pewno perliczka ładnie chodzi, nie? Długi ma taki, długie te uszy, ale jaja znosi. Tamta znosi jaja. No a to, co ma te wywinięte puliki, myślimy, że to jest perlik, ale też znosi jaja. No i jest jeszcze ta biała, ale biała to gdzieś tam się skitrała. A ona tam gdzieś chyba z tyłu chodzi tam w drzewach. Tak, chyba jej nie ma. Tutaj, a tu jest, o, tu jest ta biała, widzicie, o. Tu se siedzi. Tak więc są 4 i muszę perlika dokupić. Jak ktoś jest tu z okolicy, Wielkopolska okolice, napiszcie mi, jak ktoś ma perlika jakiegoś na wydanie. Ja jak nie ma, nie ma. Ta indyczka już mi tu siedzi chyba z pół roku, no może nie pół roku, ale ze 3 miesiące. Zganiam ją, ona nadal chce siedzieć na pustym gnieździe, cały czas siada. Nie wiem, co jej odbiło. Ale dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, taki dłuższy, tutaj o kurach, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. A ja już nie przedłużam, widzimy się w kolejnym filmie. Na razie i cześć.